Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Trafiła się okazja, aby spełnić prośbę, która pojawiła się w komentarzach pod jednym z moich filmików, abym pokazał montaż układu opóźnionego załączania kolumn głośnikowych, jak i układu, który zabezpiecza, zabezpiecza zestawy głośnikowe przed pojawieniem się składowej stałej na wyjściu wzmacniacza w naszych popularnych wzmacniaczach W S cztery trzy dwa, W S cztery cztery dwa i pochodnych. Dlatego też postaram się pokazać, jak ja to robię, co trzeba usunąć, co trzeba dołożyć, gdzie trzeba dołożyć, aby to wszystko nam zagrało. Jak widać, producent przewidział na płycie głównej montaż takowego zabezpieczenia, niemniej jednak miejsca na elementy są puste. Zwyczajnie to zabezpieczenie, ten układ jest niezamontowany. Zanim jednak przejdziemy do zabezpieczenia, chciałbym polecić jeszcze jeden upgrade, jeszcze jedną przeróbkę, a mianowicie usunięcie tych dwóch zbo-, tych dwóch zworek i w ich miejsce zamontowanie, zamontowanie gniazd bezpiecznikowych. Tutaj cztery gniazda bezpiecznikowe, które pozwolą nam na obsadzenie tych gniazd bezpiecznikami i będzie to dodatkowe zabezpieczenie naszych zestawów głośnikowych. Montujemy takie gniazda unitroskie i możemy w ten sposób zwiększyć, zwiększyć bezpieczeństwo. Cały czas mówimy o bezpieczeństwie naszych kolumn głośnikowych, które to niejednokrotnie są o wiele, wiele droższe niż sam wzmacniacz. Wracając do zabezpieczenia. Aby w ogóle pomyśleć o montowaniu tego zabezpieczenia, trzeba będzie troszkę wzmacniacz rozebrać. No może nie aż tak, jak ja tutaj to zrobiłem, ale trzeba będzie odkręcić, usunąć ten kątownik, który od spodu przesłania niektóre pola lutownicze i znacznie utrudnia polutowanie tych wszystkich elementów. Dlatego też ten kątownik trzeba odkręcić śrubki, które go mocują i wysunąć. Radiator, jeżeli sobie usuniemy radiator, też będzie nam łatwiej to zrobić. Także, także no niestety, ale bez, moim zdaniem bez odsunięcia chociażby tego kątownika będzie to wielki, wielki problem. Jeżeli już sobie ten kątownik odsuniemy, mamy dostęp od spodu do pól lutowniczych, które pokryte są cyną. Tą cynę trzeba zwyczajnie usunąć, no ale to jest oczywista oczywistość. Zanim zaczniemy montować elementy, proponuję zacząć od demontażu dwóch zworek, zworki E osiem i E siedem, które musimy zdemontować, tak aby układ działał prawidłowo, oraz musimy zamontować jedną zworkę, zworkę E siedemnaście. Jeszcze raz, te zworki, te zworki dwie demontujemy, E osiem i E siedem, montujemy zworkę E siedemnaście. Pozostałe zworki pozostawiamy bez zmian. Tak wygląda fragment płyty głównej od spodu, miejsce, gdzie będziemy montować elementy. Jak widać, te pady pokryte są cyną. Trzeba wziąć plecionkę, lutownicę i najzwy-, najzwyczajniej w świecie usunąć cynę z padów, do których będziemy, w które będziemy wkładać elementy i potem je lutować. To mamy ogarnięte pady, mamy ogarnięte zworki. Rzecz jedna z ważniejszych, przekaźnik. Przekaźnik montujemy taki, jak pokazywałem na wykazie, chyba że ktoś chce poszukać innego i sobie dopasować. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby taki przekaźnik dobrać. Jaki? Nie wiem, nie szukałem, nie zastanawiałem się. Ja montuję taki, jaki był montowany oryginalnie. R M dwa dwadzieścia cztery wolty i do tego przekaźnika obowiązkowo montuję podstawkę. A dlatego montuję podstawkę, ponieważ jeżeli zamontowałbym przekaźnik bez podstawki, to najzwyczajniej w świecie przekaźnik nie zmieści się, wyprowadzenia przekaźnika nie pozwolą się tutaj wcisnąć w te miejsca i trzeba je będzie rozpiłowywać, a taka podstawka bardzo ułatwia nam montaż, ponieważ bezproblemowo mieści się, mieści się w te otwory, pasuje, oczywiście nie od tej strony, ale, ale bezproblemowo nam ta podstawka pasuje. Montujemy, lutujemy, a następnie dopiero w tę podstawkę wkładamy sobie Przekaźnik i mamy, mamy komplet. Zarówno przekaźniki, jak i podstawki są dostępne na naszym rodzimym portalu aukcyjnym, także można, można spokojnie je zakupić. No dobrze, to wiemy, gdzie będziemy montować, wiemy, co mamy usunąć, co dołożyć. Teraz skupmy się na schemacie i na wykazie elementów. Tak wygląda schemat naszego układu. Od razu zastrzegam, że to nie ja ten schemat rysowałem, nie jest to schemat mojego autorstwa. Schemat znalazłem w internecie, ktoś zadał sobie sporo trudu, aby na podstawie połączeń na płycie głównej narysować taki schemat. Co tutaj najważniejsze na tym schemacie? Kondensator C sześćset cztery. Tym kondensatorem możemy, pojemnością tego kondensatora możemy regulować opóźnienie załączenia kolumn po włączeniu wzmacniacza. Im wyższa pojemność, tym to opóźnienie jest większe. Ja tak myślę, że tysiąc pięćset mikro, tysiąc mikro to jest tak optymalnie. tysiąc mikro to około trzech sekund. Po włączeniu załączany jest przekaźnik, a tysiąc pięćset cztery, troszkę więcej niż cztery sekundy przekaźnik jest załączany. Ale tutaj każdy sobie może regulować, dobierać tak, jak mu się to podoba. Druga sprawa, rezystor R sześćset dziewięć. Tym rezystorem możemy regulować sobie napięcie na cewce przekaźnika, zmianą wartości tego rezystora. W zależności od tego, jaki przekaźnik sobie zamontujemy, na jakie napięcie, trzeba dobrać ten rezystor, aby cewka załączała się wtedy, kiedy trzeba, albo znowu, żeby się nie uszkodziła. Na jednym z filmików pokazywałem takie dobieranie tego rezystora. Link będzie w opisie, będzie sobie można, będzie sobie można ten filmik podejrzeć. To tyle na temat schematu. Ja osobiście nie podejmuję się jego analizy. Myślę, że są mądrzejsze głowy od tego. Można znaleźć te opisy w internecie. Nie będę tutaj się mądrował. Jest, jest dosyć sporo na ten temat w necie. Można sobie poczytać. A teraz zajmiemy się wykazem elementów. Tak wygląda wykaz elementów, który ja montuję we wzmacniaczach. Przekaźnik, tak jak już mówiłem, R M dwa na cewka na dwadzieścia cztery Wolty. Do tego oczywiście stosuję podstawkę. Diody sześćset jeden, sześćset dwa, zwykłe diody prostownicze. Żadnych tutaj cudów nie ma. Rezystor dobrany, wartość tego rezystora dobrana jest do tego przekaźnika. Jeżeli będziemy chcieli, chcieli zamontować inny przekaźnik, można ten rezystor dobrać, tak jak mówiłem wcześniej. I oczywiście kondensator sześćset cztery, tak jak mówiłem wcześniej, od niego zależy, po jakim czasie zostanie załączony przekaźnik. Ja montuję kondensatory o wartości tysiąc do tysiąca pięciuset mikrofaradów. Mogą być na dziesięć woltów, szesnaście, byleby się tam zmieścił. I tak jak mówiłem wcześniej, usuwamy dwie zworki E siedem oraz E osiem i obowiązkowo montujemy zworkę E siedemnaście. I to jest wszystko, co ja montuję. Sprawdziłem te elementy, zabezpieczenie działa, układ opóźnionego załączania kolumny działa, wszystko poprawnie, tak jak trzeba. W jednym z filmików, do którego link będzie, tak jak mówiłem, pod tym filmem, będzie sobie można zobaczyć testowanie tego zabezpieczenia pod kątem właśnie zadziałania na pojawienie się składowej stałej. Myślę, że to na temat schematu i na temat, i na temat listy elementów wystarczy. Zobaczmy teraz, jak działa zabezpieczenie po zamontowaniu elementów na płytę wzmacniacza. Elementy opóźnionego załączania zamontowane. Zamontowany jest kondensator tysiąc mikrofaradów na dziesięć woltów. Opóźnienie załączenia kolumn około trzech, trzech sekund. Wszystko działa poprawnie. Zaraz sobie to sprawdzimy. Włączamy. Przekaźnik zaskoczył, także układ działa poprawnie. Jeszcze raz. Także wszystko, wszystko jest w porządku. Pod, pod filmikiem umieszczę, umieszczam link do mojego filmiku, w którym testowałem działanie, yy, testowałem działanie zabezpieczenia przed składową stałą. Można tam sobie zobaczyć, jak to zabezpieczenie działa. Nie będę się już powtarzał w tych moich filmikach. Tam jest, yy, tam jest pokazane, jak podłączony jest generator, podawana jest składowa stała. Na miernikach można podejrzeć wartość tej składowej i można zobaczyć, jak ładnie, jak ładnie układ odłącza, odłącza Przekaźnik po stwierdzeniu pewnego poziomu składowej stałej. Także ten temat też został sprawdzony. Tak myślę, że w tym króciutkim filmiku to wszystko. Mam nadzieję, że w miarę, w miarę przejrzyście to wszystko pokazałem. Można powiedzieć, że uporządkowałem trochę wiedzy znalezionej w internecie i teraz można, można już bez obaw, bez obaw montować takowy układ, takowe zabezpieczenie i cieszyć się, cieszyć się małym, małym upgrade'em naszych wzmacniaczy. Niemniej jednak muszę powiedzieć, że nie biorę żadnej odpowiedzialności za to, co ktoś sobie zamontuje we wzmacniaczu, mimo iż jest to wszystko tutaj sprawdzone, jak widać działa. Elementy, które zamontowałem, są sprawdzone, potwierdzone, wartości elementów, oczywiście nie same elementy, tylko wartości elementów, to każdy montuje to na własną odpowiedzialność i jakiekolwiek pretensje w kierunku mojej osoby, że zmontowałem układ pokazany przez Ciebie i spaliłem wzmacniacz, no niestety nie biorę za to odpowiedzialności. Każdy, jeżeli chce sobie zamontować, montuje na własną odpowiedzialność, na własne ryzyko. Proszę do mnie nie mieć pretensji, jeżeli coś nie będzie działało. Niemniej jednak ze swojej strony mogę powiedzieć, że układ zmontowany z elementów, które pokazywałem, z wartości elementów, które pokazywałem na liście, działa poprawnie, działa poprawnie i spełnia, spełnia swoją rolę. No dobrze, to już wszystko. Zapraszam do komentarzy, zapraszam do uwag. W razie pytań, wątpliwości proszę pisać na maila. Jeżeli będę mógł, to pomogę. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję za obejrzenie i do następnego odcinka.